Wielka impreza urodzinowa!
A,
Gucio, Gucio, obudź się! Dzisiaj jest ważny dzień, nie wiesz? Wstawaj, leniuszku!
a, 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 miałem taki dobry sen, Maju.
Chodź, musimy się śpieszyć.
A, ale, a, ale co się dzieje?
Królowa ma właśnie ogłosić coś ważnego.
Ale, ale, ale co ogłosić?
Witajcie, drodzy przyjaciele. Nadszedł ten wyjątkowy, najważniejszy dzień w roku. Czy wiecie, kto dziś ma urodziny? Gabrysia!
Cześć, Gabrysia! To ty masz dziś urodziny? Czwarte, prawda? Cały czas koresponduję z twoim dziadkiem. Przysyła nam twoje zdjęcia, prawda, Guciu?
Tak, to prawda, Maju. Słyszałem, że to niezwykle śliczna dziewczynka. Spójrz tylko na zdjęcie.
Jesteś także bardzo pilną uczennicą, prawda?
Aha, aha, aha. O.
Tu jest jeszcze więcej jej zdjęć.
Mhm.
Prawdziwa dama!
O. Hehe.
Jesteś bardzo piękną i uroczą młodą damą.
Doprawdy jesteś niezwykłą dziewczynką. A teraz, moi drodzy, nadszedł czas na przyjęcie specjalnie dla naszej jubilatki. Brawo! Gabrysia!
Wszystkiego najlepszego!